To miała być miła szkolna wycieczka na Jeju, leżącą na południu kraju największą wyspę Korei Południowej. Choi Tok-ha oraz jego koleżanki i koledzy z Danwon High School z Ansan, niedaleko Seulu, wypłynęli nocnym rejsem na pokładzie promu Sewol. Na miejsce powinni dopłynąć około południa następnego dnia. Planowali zwiedzić muzeum rzeźb związanych z seksem i zobaczyć, jak pracują haenyeo, kobiety, których życie od jedenastych urodzin polega na nurkowaniu i zbieraniu pod wodą jadalnych mięczaków i wodorostów. A przede wszystkim odpocząć od codziennych szkolnych zajęć. Gdy rano prom zaczął się mocno przechylać na lewą burtę, zaniepokojony Choi Tok-ha zadzwonił z telefonu komórkowego na ogólnokrajowy numer alarmowy. Była godzina ósma pięćdziesiąt dwie. Operator przekierował go do Straży Przybrzeżnej. Ten ogłosił alarm, a dopiero trzy minuty później dowództwo promu połączyło się z lądem, prosząc o pomoc.
Katastrofy morskie.
Zatonięcie południowo-koreańskiego promu Sewol to opowieść o ludzkiej chciwości, oszustwie, ignorancji i tchórzostwie. Na skutek katastrofy nieomalże przestała istnieć jedna ze średnich szkół w leżącym na północnym zachodzie kraju mieście Ansan, wybuchł kryzys rządowy, na ulicę wyszli protestujący, a dwie osoby popełniły samobójstwo.
Katastrofy morskie.
Statek zwodowano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w japońskim Nagasaki. Miał sto czterdzieści sześć metrów długości, dwadzieścia dwa metry szerokości i na pokład mógł zabrać wraz z załogą osiemset czterdzieści osób, sto osiemdziesiąt pojazdów i sto pięćdziesiąt cztery kontenery. Przez następnych osiemnaście lat statek podróżował między japońskimi wyspami bez żadnych wypadków. W roku dwa tysiące dwunastym został sprzedany południowo-koreańskiej linii żeglugowej, która dokonała sporych przeróbek konstrukcyjnych. Dobudowano dwa pokłady pasażerskie i zwiększono przestrzeń ładunkową, a galerię na rufie wyłożono trzydziestoma siedmioma tonami marmuru. Modernizacja spowodowała podniesienie środka ciężkości statku o pół metra. W dwa tysiące trzynastym roku statek został skierowany na obsługę linii z Incheon na wyspę Jeju, będącą tradycyjnym miejscem weekendowych wycieczek. Trasa liczyła dwieście sześćdziesiąt cztery mile morskie i Sewol pokonywał ją w trzynaście i pół godziny trzy razy w tygodniu. Ogółem prom odbył czterysta dwadzieścia jeden takich podróży.
Katastrofy morskie.
Wieczorem piętnastego kwietnia dwa tysiące czternastego roku Sewol opuścił Incheon i udał się w nocny rejs do Jeju. Na pokładzie było trzydziestu trzech członków załogi i czterystu czterdziestu trzech pasażerów, z których trzystu dwudziestu pięciu stanowili uczniowie szkoły średniej z Ansan. Wyjście promu zaplanowane było na godzinę osiemnastą trzydzieści, ale gęsta mgła ograniczająca widoczność do około jednego kilometra spowodowała, że władze portu wstrzymały ruch. Dopiero o dwudziestej trzydzieści pięć zdjęto ograniczenie i Sewol mógł opuścić port o godzinie dwudziestej pierwszej. Był to jedyny statek, który wypłynął w morze tego dnia. Promem dowodził zazwyczaj kapitan Shin, który wielokrotnie zgłaszał armatorowi problemy ze stabilnością jednostki, spowodowaną najprawdopodobniej usunięciem bocznej rampy ładunkowej. W odpowiedzi usłyszał, że jeśli nadal będzie zgłaszał zastrzeżenia, to po prostu zostanie zwolniony. Na dwa tygodnie przed ostatnim rejsem kapitan zgłaszał niesprawność steru, ale jego naprawa nigdy nie została dokonana. O stosunkach panujących w firmie niech świadczy fakt, że roczny budżet armatora na szkolenia na temat bezpieczeństwa na statku wynosił dwa dolary i został wykorzystany na zakup certyfikatu papieru. W tym rejsie kapitana Shina zastępował sześćdziesięciodziewięcioletni kapitan Lee Yeon-seok, który pracował na rocznym kontrakcie. Miał czterdzieści lat morskiego doświadczenia i doskonale znał trasę rejsu. Z trzydziestotrzyosobowej załogi promu aż dziewiętnaście osób pracowało w niepełnym wymiarze godzin. Około godziny ósmej dwadzieścia dnia następnego przestawiono tryb sterowania z autopilota na sterowanie ręczne. Dowodzący na mostku trzeci oficer nakazał zmianę kursu ze stu trzydziestu pięciu stopni na sto czterdzieści, a następnie sto czterdzieści pięć stopni. Gdy stwierdził, że dziób statku zbyt szybko skręca w prawo, nakazał skręt w lewo o piętnaście stopni. W tym momencie sternik zameldował, że statek nie reaguje na koło sterowe. Jak dowiodło późniejsze śledztwo, w ciągu dwudziestu sekund statek dokonał zwrotu o dwadzieścia dwa stopnie, co spowodowało przechylenie się promu i przesunięcie się ładunku na burtę. Sewol znalazł się w trzydziestostopniowym przechyle, z którego już nie wstał. Na pokład samochodowy przez furtę boczną i rufową zaczęła wlewać się woda. Po chwili przechył jednostki sięgnął sześćdziesięciu stopni. Przez interkom kapitan wydał rozkaz, aby pasażerowie pozostali w swych kabinach i nie wychodzili na pokład, bo może to być zbyt niebezpieczne.
Pierwszą informację o katastrofie przekazał na ląd Choi Tok-ha, uczeń ze szkoły w Ansan, który połączył się z operatorem ogólnokrajowego telefonu alarmowego, a ten przekierował go do Straży Przybrzeżnej. W trzy minuty później, w chwili gdy załoga przez radio dopiero wysyłała wezwanie o pomoc, w morze wyruszał już pierwszy statek ratunkowy. Choi Tok-ha nie przeżył katastrofy. O godzinie ósmej dwadzieścia trzy kapitan nakazał załodze, by pasażerowie założyli kamizelki ratunkowe i ciepłą odzież, równocześnie zakazując opuszczania kabin. O dziewiątej trzydzieści wydał rozkaz ewakuacji statku, ale nie dotarł on do wszystkich. Najbardziej zdyscyplinowaną grupą pasażerów okazała się szkolna wycieczka, która pozostała w swych kabinach. W chwilę później od stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu pasażerów i członków załogi wyskoczyło za burtę. Po godzinie jedenastej rufa statku była całkowicie zanurzona. Z wody wystawała jedynie część dziobowa, wznosząca się około dwóch metrów ponad wodę. O dwunastej z wody wystawało już zaledwie pięćdziesiąt centymetrów kadłuba. O trzynastej zero trzy nad Sewolem zamknęło się morze.
Katastrofy morskie.
Materiały filmowe zarejestrowane podczas katastrofy pokazują, jak kapitan udawał jednego z poszkodowanych pasażerów. W szesnaście minut po ogłoszeniu ewakuacji został zabrany helikopterem z mocno pochylonego statku, a następnie wolontariusze udzielili mu pomocy. Uratowano sto siedemdziesiąt dwie osoby, w tym dwudziestu dwóch członków załogi. trzysta cztery osoby utonęły. Wśród nich było dwieście pięćdziesiąt dziewcząt i chłopców w wieku od piętnastu do dziewiętnastu lat z Danwon High School. Śledztwo wykazało, że bezpośrednią przyczyną katastrofy były zbyt gwałtowne manewry statku. Ponieważ statek był przeładowany, dopuszczalna ładowność wynosiła dziewięćset osiemdziesiąt siedem ton, zaś na pokład załadowano trzy tysiące sześćset osiem ton, wpłynęło to na ogólną stateczność jednostki. Dodatkowo zamiast dwóch tysięcy trzydziestu ton wody balastowej w zbiornikach znajdowało się jedynie pięćset osiemdziesiąt ton. Przed rejsem załoga wypompowała setki ton wody, by pomieścić dodatkowy ładunek. Przeładowywanie statku, w ocenie sądu, było zjawiskiem permanentnym. Ponieważ ruch pasażerski na tej trasie był relatywnie niewielki, armator starał się zrekompensować zyski, przewożąc więcej towarów.
dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące czternastego roku kapitan, sternik i trzeci oficer zostali aresztowani. W ciągu kilku następnych dni aresztowano wszystkich członków załogi odpowiedzialnych za nawigację. Fala aresztowań dotknęła także pracowników armatora oraz urzędów odpowiedzialnych za bezpieczeństwo na morzu. Ogółem zatrzymano sto trzydzieści dziewięć osób. Ponieważ prawo Korei Południowej nakłada na kapitana obowiązek przebywania na statku do czasu zakończenia ewakuacji wszystkich pasażerów, oskarżono go o zaniedbanie obowiązków, naruszenie prawa morskiego oraz o spowodowanie śmierci na skutek rażącego niedbalstwa. Prokurator zażądał dla niego kary śmierci, ale sąd skazał kapitana na trzydzieści sześć lat pozbawienia wolności. Główny inżynier został skazany na trzydzieści lat więzienia, a trzynastu innych członków załogi otrzymało wyroki do dwudziestu lat. Po apelacjach prokuratorów i oskarżonych kapitan Lee został oskarżony o morderstwo i skazany na dożywocie, zaś pozostali skazani otrzymali złagodzenie wyroków do maksymalnie dwunastu lat. Nie powiodła się natomiast próba aresztowania przewodniczącego Rady Nadzorczej armatora i de facto właściciela statku. Ponieważ nie stawił się na przesłuchanie w prokuraturze, wysłano za nim list gończy i wyznaczono nagrodę w wysokości czterdziestu ośmiu tysięcy dolarów za wskazanie miejsca jego pobytu, którą po trzech dniach podniesiono do czterystu osiemdziesięciu tysięcy dolarów. Dwa miesiące później, trzysta kilometrów na południe od Seulu, znaleziono leżące pośród pustych butelek po alkoholu ciało mężczyzny w stanie zaawansowanego rozkładu. Analiza próbek D N A wykazała, że był nim poszukiwany armator. W ogniu krytyki po katastrofie znalazła się prezydent kraju i jej rząd. jedenaście dni po katastrofie premier podał się do dymisji, a rok później w Seulu miały miejsce zamieszki po protestach rodzin ofiar katastrofy. Skandal korupcyjny, który wybuchł po zatonięciu Sewola, był jednym z elementów, które przyczyniły się ostatecznie do postawienia prezydent kraju przed Trybunałem Konstytucyjnym i jej impeachmentu, a następnie na skazanie jej na dwadzieścia dwa lata więzienia. Dwa dni po katastrofie uratowany dyrektor Danwon High School popełnił samobójstwo. Znaleziono przy nim list. To przeżycie jest zbyt bolesne. Spalcie moje ciało, a prochy rozsypcie w miejscu katastrofy. Chcę być w niebie nauczycielem tych dzieci, których ciał nigdy nie odnaleziono.
Katastrofy morskie.
Jeśli chcecie otrzymywać na bieżąco informacje o kolejnych podcastach, zasubskrybujcie proszę ten kanał. A za tydzień opowiem wam o rejsie polskiego jachtu, który nie miał prawa zakończyć się szczęśliwie. Więcej, on w ogóle nie miał prawa się nawet rozpocząć. A tymczasem do usłyszenia.
Katastrofy morskie.